Cześć Wam! Dzisiaj wybierzemy się do małej wsi Gorzeszów. Przed II wojną światową nazywała się Gertersdorf. Od samego swojego początku, czyli od XIII wieku, związana była z opactwem krzeszowskim. Na dzień dzisiejszy mała, senna wioska, bardzo urocza, z niesamowitą maczugą diabła, maczugą Herkulesa. O niej też kiedyś zrobię materiał. Też niedaleko znajduje się wspaniały rezerwat przyrody nieożywionej, czyli skały Krasnoludków. Ale dzisiaj naszym celem jest stary opuszczony dom. Dom, który z miesiąca na miesiąc wygląda coraz gorzej. Do domu zbliżamy się od strony pól. Z prostej przyczyny warto być niewidzialnym dla ludzi postronnych i móc skręcić materiał z wnętrza obiektu, a dopiero później być potencjalnie, że tak powiem, ujawnionym. Zatem tak, a nie inaczej. Jak widzicie, dom położony jest koło drogi głównej prowadzącej z Mieroszowa do Kamiennej Góry czy do Krzeszowa. Zatem no, takie środki ostrożności, a nie inne. Do środka dostajemy się przez te okno. Później dopiero okazało się, że można tam również wejść od strony drogi przez drzwi. Natomiast, tak jak mówię, nie chciałem ryzykować. Dom jest w stanie tragicznym. Spodziewałem się, że jednak zachowa się tutaj więcej elementów, a sam strop będzie bardziej, bardziej zdrowy. Okazuje się, że to jest sama zgnilizna niestety. Z tego pomieszczenia przyszliśmy, gdzie jest okno, gdzie wszedłem. Tu jest moja Dodzia, mój niezawodny pies eksploracyjny, który bywał ze mną w różnych sztolniach. No cóż, jesteśmy w kuchni, mamy tutaj piec. Piec, który już częściowo został rozebrany przez lokalsów na pewno. No smutny to widok niestety. Tak, tutaj mamy ten piec. Kurczę, ile bym dał, żeby zjeść taki chlebek pieczony w takim piecu. A nie te ścierwo, co nam teraz dają w tych wszystkich różnych biedronkach czy innych marketach wielkopowierzchniowych. A tutaj mamy elementy Silent Hill. Nieźle, co?
Wiecie co, ale ta kuchnia była wyjątkowo widna. Sami przyznajcie, tu się fajnie musiało mieszkać. A, teraz to jest prawdopodobnie jakieś pomieszczenie gospodarcze albo taki przedsionek prowadzący do pomieszczenia gospodarczego. No widzimy, że była tutaj klatka schodowa, no niestety. Schodów już nie ma, schody na pewno poszły na opał, bo nawet nie ma po nich śladu nigdzie na podłodze. No i strych. Wiecie, że na takich strychach można znaleźć jakieś artefakty jeszcze po niemieckie, nie? Główne drzwi wejściowe. No, dawni mieszkańcy tego domostwa tędy właśnie wchodzili. Dzisiaj hula tutaj tylko wiatr, niestety. Strasznie to wygląda. Dom, który umiera stojąc, podobnie jak drzewa. Umiera. Kolejne pomieszczenie. Totalna destrukcja. Widzimy, że dach praktycznie jest tutaj już na podłodze. Belka stropowa oparta o podłogę. Dachu nie ma. Temu domowi już nikt nie pomoże niestety. Nie wiem, czy ja to wspominałem, ale chyba nie. Tu mamy do czynienia z XIX-wiecznym domem tak naprawdę. Szkoda. To są nieocenione straty. A tu zobaczcie. Tutaj mamy wejście do piwnicy z takim fajnym włazem interesującym. Zaraz tam zajrzymy. Właściwie to ja tam nie wszedłem cały, tylko kamerę tutaj włożę, bo potem mogę nie wyjść. Głębokość jakieś 1,40 m. Szerokość na około może 5 metrów. Całkowicie pozbawiona czegokolwiek. Nawet śmieci tu za bardzo nie ma, jak widzicie. No cóż, zawsze nam gdzieś podpowiada nasza wyobraźnia, że gdzieś w kącie może coś leżeć, tak? Z epoki. Jakiś, nie wiem, chociażby talerz, który gdzieś byłby ciekawie sygnowany. No niestety. Tu jest zupełnie pusto. Przeznaczenie na pewno na ziemniaczki. To pewne. Dobra, to tyle tutaj. Pustota. Dobra, zostawiamy tą spiżarnię. Idziemy dalej. Im dalej, tym gorzej niestety. To jakieś wejście do komina, czy służyło do czyszczenia tego komina, ciężko mi jest powiedzieć. No i cóż, i dach. Właściwie to, co z niego zostało.
Wiecie co? A może to tutaj ten otwór to właśnie w tym miejscu może pieczono chleb? Bo też się z czymś takim spotkałem. Co o tym myślicie? Stamtąd przyszliśmy. A tutaj mamy, nie wiem, jakieś boksy. Tutaj prawdopodobnie trzymano jakąś trzodę chlewną. Świnki podejrzewam. Bo na krowy to jest to zbyt jednak małe. No tutaj już mamy gołe niebo. Przyroda nam już tutaj wtargnęła do pomieszczeń. Tam mamy pole. Apokalipsa. Piękny zamek skrzynkowy, ładnie zachowany. Takich się już dzisiaj nie spotyka niestety. Opuszczamy to miejsce. A tak prezentuje się nasza chałupa od strony drogi. Z daleka wygląda to całkiem nie najgorzej i ja tak właśnie myślałem, że w środku będzie to zdecydowanie lepiej. No niestety. Tu mamy wiele mówiącą tabliczkę, teren rozbiórki, wstęp wzbroniony. Oczywiście to jest wszystko lipa, tego nikt nie rozbiera. No chyba że mówimy, że rozbiera to przyroda, bo tak, przyroda to rozbiera. I tak to już zostanie. No cóż, to byłoby tyle. Ja już będę kierował się do samochodu, który zostawiłem gdzieś tu o po prawej stronie za znakiem. Trzymajcie się ciepło. Cześć.